Cześć, jestem Kaz i witam was w Children of Morta w kolejnym odcinku. W poprzednim odcinku, gdzieś w poprzednim odcinku, nie wiem czy tym, czy jeszcze wcześniejszym, pokonaliśmy ostatniego bossa pierwszego lochu i dzięki temu uwolniliśmy pierwszego boga i mamy jeszcze małą wzmiankę u bodajże wujka Bena.
Yet another letter more intimate. All Ben wanted to hear. Something, anything back from Sheila. He made no requests, made no mention of past events. Once again, he considered going to Terra Lava, but no reply was forthcoming.
Okej, czyli to jest kwestia wrócenia po... dostania się po córkę, która gdzieś tam, czy po żonę chyba, która gdzieś tam mm, sobie uciekła. Swoją drogą uratowaliśmy psa ostatnio też. Nie wiem, czy... Nie widzę, gdzie, gdzie ten pies się znajduje. Okej. No dobra, no to nie wiemy, gdzie, gdzie jest pies, to schodzimy na dół do podziemi, gdzie powinien być otworzony drugi loch. I który będzie za dzisiaj sobie oczywiście zaczniemy.
Nai Raha, spirit of fealty, awaited the Bergsons somewhere in Barahut. Next portal would take the warriors there.
No okej. No oczywiście my w portal wejdziemy w miarę szybko. Mógłbym co prawda cofnąć się do poprzedniego świata i tutaj coś jeszcze sobie polevelować czy cokolwiek, natomiast ja do Barahut wyruszę. On podzielony jest na trzy części, ok. I my będziemy w pierwszej, czyli w mieście złodziei. To pewnie będzie dużo kosztowności tam, ok. A i mamy tą ostatnią córkę, Lucy. Jednej osoby nam tylko brak. No dobra, no to co? Odpalamy Lucy, która jest chyba magiem w tym wypadku tutaj, mm, swego rodzaju i będziemy nią zwiedzać. Zostaje nam jeszcze swego rodzaju taki stuprocentowy berserker z wielkim młotem albo inną bronią.
Infinite obscurity lay scattered for public exhibition to all those who crossed the field.
Okej. Ona nie atakuje od razu, ona potrzebuje chwilę, żeby się, żeby zacząć atakować. Okay. Lucy nie potrafi atakować w ruchu, gdy stoi w miejscu i strzela. Jej ataki stają się coraz szybsze, a ściskanych przez nią kul ognia zaczyna buchać pomocniczy żar. Lucy zużywa manę, korzystając z niektórych zdolności. Mana odnawia się w miarę upływu czasu. Okej. Dobra, jest, że faktycznie strzela coraz szybciej.
Okej. Daleko sięga? Teoretycznie daleko. Dobra. O nie, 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 nie. Uuu, macie coś takiego. Ale ty, ty jesteś trochę oszustwem. A dobra, nie przelatuję przez ściany. Okej. Ciężko się nią celuje. Ona nie ma żadnej, żadnej pomocy, jeśli chodzi o a, trafianie przeciwników. A jej pociski przelatują przez, czasem przez obiekty. Okej. Dobra, jedziemy w węże. O nie, nie, nie. Tu nie będziemy stali. Wydaje mi się, że to będzie mnie ranić. Okej. Dobra. Mamy pierwszy poziom, więc coś już będziemy mogli na niej rozwinąć, ale na razie jeszcze pouciekamy. To jest drugi, e, drugi członek Breksonów, który miałby, ma obrażenia dystansowe, więc kolejny, którym będzie mi się całkiem przyjemnie grało dzięki temu. Mam taką przynajmniej nadzieję. Ale jest papierowa. To jest taki glass cannon trochę. Ma bardzo fajne obrażenia, bardzo duże, ale sama ma i H P to jest taka trochę bieda, jeśli o to chodzi. I poziomy lecą jak złe, okej. Dobra, lecimy jeszcze w tamtego. Pyk, pyk, pyk. Trafię cię, trafiony, okej. Dobra, poziom. Co ty w ogóle rozdajesz? Um, Pogoda uczy, udziela się całej rodzinie. Wszyscy członkowie rodziny wchodzą do lochu z jednym klejnotem. A, to jest całkiem spoko. Um, otrzymują runę umiejętności Lucy. Pojawi się Lucy przy przynęty OK i nieustający taniec Lucy podnosi rodzinne morale. Wszyscy członkowie wchodzą do lochu z dodatkowym klejnotem, czyli z dwoma klejnotami. Ok, i teraz tak, stwórz tornado, który przyciąga wrogów i daje im obrażenia, albo jeśli nikt nie dotknie Lucy przez osiem sekund, wokół niej pojawi się magiczna bariera pochłaniająca kolejne otrzymane obrażenia. Powiem wam, że mam takie trochę dylemat, co bym wolał. Okej. Um, no to chodźcie tu, no. Dobra.
Giń! Aha, te klejnoty, te kryształy przyzywasz, dobra. Uuu. To takie coś. Okej. Tornado jest takim trochę obusiecznym. Obusieczną bronią, bo przez chwilę przyciąga szybciej tych przeciwników w moim kierunku, natomiast nie pozwala im aż tak, aż, aż, tak też aż łatwo się do mnie przedostać. No ale jest postacią, która, e, która jest na zasadzie uderz, ucieknij, uderz, ucieknij. Chodź tu. Okej, pyk, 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 pyk. Bardzo szybkie obrażonka. Lecimy po złociszcze. Nie! Kolejny poziom. Te poziomy to lecą jak szalone. Trzeci. Więc bardzo przyjemnie. Dobra. Weźmiemy sobie to. Trochę gorzej jest z, z jej H P, bo ona H P nie ma wcale dużo. Aha. Dobra, to nie jest skrzynia, okej. Miałem taką nadzieję trochę, że to skrzynia, którą będzie można otworzyć, a to po prostu, po prostu pułapka, która ma za zadanie mnie gdzieś tam wyrolować. Dobra. Tu jest skrzynia. Okej. O nie, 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 tu już kolejny, kolejny przeciwnik. Dobra. Trzeba, będzie bardzo ciężką postacią, jeśli o to chodzi. Znaczy, spoko, bo ma, ma obrażenia zasięgowe, bardzo szybko strzela, ale nie może strzelać w momencie ruchu. Jest bardzo papierowa. To, to nie będzie za dobre. Trafiam cię? Trafiam. Okej. Leżysz. Okej. Jeszcze tu skrzyneczki. No i bardzo długo czaruje. To też jest problem. Okej, znowu poziom. No co, jeszcze jeden poziom i mogę i mogę sobie dodać na, na członkach rodziny mm, po klejnocie. Trafię cię tam? Giń.
Dobra. Mm. Ilu was? Jeszcze ten się pojawił. Dobra, tam trafiamy, trafiamy, trafiamy. Jeszcze jeden przeciwnik. Okej. On na szczęście jak zaczyna atakować, to jest bezbronny, więc bardzo łatwo się do niego dostać. A my teraz wejdziemy tu na górę. Jeden z przeciwników został tych gorszych pokonany. O, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. O nie, nie, nie. Eksplozja. Dobra, tamtego trzeba jakoś trafić. Okej. Dobra. To H P to już tak słabo. No ale... Hmm, przetrwamy to. Dobra, to, zni- to zniszczone. Tu jest wejście, okej. A i swoją drogą mogę się wyleczyć. Dobra, wystrzeliwuję pioruny w losowych kierunkach. Mm, nie za dobrze. Przydałoby się jeszcze jakoś wzmocnić. I ataki albo coś takiego. Okej. Co, przejście tu. Otwieramy bramę. Brama się jeszcze otwiera, już mogę strzelać. W większości wypadków nie mogę jeszcze nawet wejść za bramę. A co tu mówić o strzelaniu przez nią? Dobra. No i brak wspomagania w celowaniu to też jest bardzo duży problem tutaj. Mm, no zobaczymy. No chodź tu, wężu. Okej. W takim razie w dół. O, tego już spokojnie to tornado przytrzymało. Okej. Dobra. Zostaw mnie! Dobra. Wyleczony. Musiałem. Tu już nie miałem za bardzo wyboru. Kolejni, w ogóle tu się kolejne łotry pojawiają cały czas. Okej. Wygodniej się przemieścić. Dobra, tam jest zejście. Łotr. On się gdzieś tam w cieniu pojawia. No właśnie.
Dobra próba. I powiem wam, że było blisko. Prawie, prawie mnie trafił. Miejsca, gdzie oni są, są oznaczone jako cień. O nie! Co to było? A, to jest... Prawie tego nie widać. Okej. Morwa. O, o, o. Ten nagle jaki szybki. Dobra, jeden trafiony. Zostawiamy tornadko. On z tego tornadka też nie jest aż, aż tak dobrze w stanie się wydostać. Okej. Poziom yy, losuj ponowne, ponownie błogosławieństwa. Dobra. E, umiejętności. Czy to? Ja mam trzy punkty. To sobie tak weźmiemy. Może to mi się przyda, bo tu później jest yy, liczba kul, czyli dwa razy obrażenia. Mogę znegować. Przynęta. Kelus wchodzi w stan, w którym znajduje się pomiędzy rzeczywistością a fizyczną, mając niezwykłe zdolności. Hmm. Zrobimy tak. Okej, mam przynętę w razie czego. Nie to. A dobra. Piorun zawsze trochę przyspieszy czyszczenie. Szkoda, że za daleko sobie z nim nie pójdę. Okej. Okej, czyli ja mogę sobie zostawić przynętę i dać dzidę. Co też nie jest wcale aż takie głupie. A przynętę mogę często stawiać całkiem. Okej. Dobra. Dostałem obrażenia, ale też dostałem leczonko. Okej. Mm. Zostaw mnie. Dobra.
O, jeszcze banditos. Okej. Nie. Okej. No pokaż się. Dobra. Mam jakąś kulę? Nie, nie. A, mam jedną duszę, dobra. To zaraz sobie otworzymy skrzynię. Ze skrzyni oczywiście wyciągniemy skarb, taki jaki tam jest. Zakładając, że dotrwam w ogóle do otworzenia. Dobra. Na co szansa? Szansa na to, że pomocniczy żar po trafieniu przeniesie się na innych wrogów. Przydatne prawdopodobnie. Gdzieś tam później. Dobra, to. Tu, tu, tu. I co to jest? A, dwie umiejętności. Dobra. Pyk. Bez dodatkowego złota. Czy coś tu jeszcze jest? Nie, nie ma nic. A czy mamy? Skrzyneczki, skrzyneczki wazy, z waz zawsze coś tam może wypaść. I dwa przejścia. Na górze coś tam się kryje w tym przejściu. Najpierw ogarniemy dół, skoro już tu jesteśmy. Nie widzę nic, do żadnego przeciwnika, nie mam klejnotu, okej. O nie. O nie. Jakieś małe skoczki. Raz, raz, dobra. Dalej brak klejnotu. Będziemy poszukiwać go. A ty głupcze. Dobrze, bo o, rzucił się na, na mojego klona, który miał go ściągnąć. Teraz górą. Okej. Zaraz wbiję kolejny poziom. Oczywiście bardzo chętnie, dobra. Na, na pewien czas większa ilość otrzymywanego doświadczenia. Też dobra. Okej.
Dobra. Poziom. Też sporo, pewnie dzięki tej runie. No, jednak to nawet kilka procent to jest całkiem sporo. Dobra, nie uciekaj, nie uciekaj, nie uciekaj. Dobra. Tu wszystko ogarnięte. Nie mam klejnotu, więc skrzyni nie otworzę. To lecimy sobie na spokojnie teraz do góry. Górne przejście. O. Dobra. O, ale dodge. Dodge dobre. Okej, tu jest jeszcze przejście. A, tu jest wyjście w ogóle. O, byczunia. Dobra, no to schodzimy dalej. Drugi, drugi poziom.
Many of the thieves were once merchants simply looking to make a living.
Drugi poziom, którym zajmiemy się w kolejnym odcinku, na który ja was oczywiście serdecznie zapraszam. Jeżeli ten odcinek wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę i komentarz, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, żeby, żeby być na bieżąco z moimi materiałami, a tymczasem życzę wam miłego dnia, miłego wieczora, do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!